No hej, właśnie lecimy sobie w trasę na zakupy. Także widzicie, chodzimy podziwiać piękne krajobrazy. Stwierdziłam, że was zabiorę, bo muszę jedną rzecz do kamery kupić, dużo baterii, jak mi się uda. Poszukać ogólnie też, bo wiadomo, że obiektyw wszystko będzie działało sobie, ale to mała bateria, to wiadomo, w telefonie jest większa, to postaram się załatwić super baterię też do ładowania tego, tak, bo wiadomo, że ogólnie połazimy sobie po zakupach, nagrywamy sobie coś, jak mi się uda, jak nie, no to wam z drogi tylko nagrywać, wiadomo. No i to tak. Pogoda ogólnie jest fajna, słoneczna. Także tak jak wam mówię. Włosy mi trochę sterczą z tego względu, że akurat składakiem sobie jadę, z tego względu, że po prostu kręciłam te włosy. No i teraz troszeczkę wiaterku jest, także wiecie, przy wiaterku będzie po prostu... Czekajcie. O, rów nam duży wykopali, słupy wszystko porozstawiali. Czekajcie. O, przejedziemy, bo tu patrzę, kupa samochodów leci. Oj, przejechaliśmy ledwo, ledwo. Nie powinniśmy prawidłowo tak przejeżdżać, ale wiecie. Salimy. Także trasa jest, zobaczcie, niezła. Mało widać ogólnie, ale spróbujmy, to są domy. Zaraz do was wracam. No i widzicie, już właśnie jesteśmy. Tam trochę się postojami w ogóle, także <laughs> chciałam przerwać nagrywanie. Czekajcie. Kurier ogólnie leci, poczekajcie. No! Pięknie. Super jeździ. Myślałam, że nie wyrobimy, bo kurier jechał i ja jechałam akurat. Kurier z zakrętu, ja na prostej. I w zakręt wchodziłam rowerem, ale jakoś wyrobiliśmy, więc nie jest źle. No i tak jak mówię, wybieramy się dzisiaj na zakupy. Piękna pogoda rowerem. Bo musimy te teledyski wam nam zagrać ogólnie. Mamy już fajne konstrukcje, pomysły, wszystko. Także wiecie, o, Belujo siedzi. Telefon mi wypadł jak zwykle. No i to tak. Jedziemy sobie zamiast główno teraz, to jedziemy sobie, kochani, teraz oboczno, z tego względu, że główno to byśmy nie dali rady, bo za ostro jado. Kamizelka jak zwykle, oświetlenie, wszystko jest. I to tak. Jest no siniaka jeszcze widać. Te siniaki, kochani, siniaki to mi nie poschodzi po tym wywaleniu. Masakra. Ogólnie sobie pochodzimy, zobaczymy, co tam kupimy, tak.
Nie wiem, z koleżanką się wybrać, ale się na niej nie doczekałam. Ona na spokojnie niech sobie jedzie, a my sobie pozałatwiamy po prostu sprawy. I najwyżej potem zobaczymy, po nią dojedziemy czy coś. Bo dzisiaj jest jak ślicznie. Po prostu pięknie. W lato to jest tak ślicznie, zobaczcie. Teraz wam pokażę coś pięknego, wspaniałego. Zobaczcie, jadę sobie ogólnie asfaltem. Patrzcie, jak fajnie. Lasek. Ogólnie zobaczcie asfalt. Boczny to możemy nagrywać, tylko na domy trzeba uważać. Nie każdy wiadomo, no chce, żeby był nagrywany, tak. Trzeba to uszanować, kogoś po prostu prywatność. No i to tak. Ogólnie czekajcie, w składaku jest inna taktyka rowerowa. A, hamulec jest tu. Tam zaraz będziemy do asfaltu dojeżdżać, także wiecie. Inna taktyka składaka, inna taktyka innego roweru, ale dobry i składak. Bo mój jest akurat niestety w naprawie, będziemy go reperować, zobaczymy mniej więcej, co tam trzeba oszytować. Ile naprawa wyniesie, jak nie, to niestety tylko złomować go albo na pamiątkę zostawić, kupić nowy. Ogólnie nie wiem jak wy, ale ja to kocham, powiem wam szczerze, jeździć rowerami, bo tak pięknie jest, po prostu fajnie. Bieganie też lubię, uwielbiam po prostu. Rolki, deska, to jest naprawdę wspaniałe wszystko, tylko po prostu dawno, jak byłam mała, to lubiłam na tym, na rolkach, na desce naginać, ale teraz to mi się bała nawet na to wejść, ale czasami trzeba się odważyć. Kaski, może ochroniacze i lecimy, co nie? Dobra, kochani, za chwilę do was wracam. Zobaczcie, jak piękna natura jest nasza. Widzicie, asfalt tu. Po prostu ziemsko jest fajna. Ale to jest tak, to jest jak po prostu wybieramy trasy boczne, no spokojnie, do głównego dolecimy, przetniemy główny. Dzisiaj lecimy na zakupy. Tak, także wiecie. Do Kadzidła długa droga, się długo drogą wybraliśmy. Ogólnie jeszcze dłużej miałam wam nagrać, jak jadę, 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 ależ mówię, nagram wam ogólnie krócej, żeby was nie nudziło. Tu są piękne te z tego sone, no i tak jak wam mówię. Zobaczcie, tu jest jak pięknie, widzicie? To jest chyba bateria słoneczna, jak oni na to mówią. Bardzo ładnie stoi tu. Zobaczcie, tu mamy dalej łąki. O matko. Można się zmęczyć, ale lubię takie kilometry walić długie, bo ogólnie spróbujemy się też na kilometry na Ostrołękę wybrać rowerem. Wiem, szalony pomysł, ale Zakręcona Pozytywnie, sama nazwa o tym mówi. Nie wiem, czy dolecimy na składaku, ale musimy dobrze mieć sprawny rower, także zrobimy sprawny rower i możemy lecieć takie trasy. Uff.
Super siłownia z tego jest ogólnie. Ale też was zabiorę poćwiczyć sobie, też vloga sobie oczywiście nagramy, także spokojnie. Tylko ten statyw sobie zrobię ogólnie. Jakieś worki na śmieci ktoś. Zobaczcie, jak ślicznie ogólnie, widzicie? Tu, tu. Zaraz będziemy asfalt ścinać. Ogólnie to już trochę się zmęczam, bo strasznie dużo kilometrów walę. Ale tak jak mówię, jedziemy nie główną, więc możemy wolniej jechać. Skuter jakiś, to motor, to zobaczymy, co to jedzie. Skuter, jakiś chłopak skuterem jedzie. No i to tak. No to kamerze zobaczę. Ogólnie obiekt spoko, nie ma żadnego samochodu, więc można sobie pojeździć, ponagrywać. Jedną ręką akurat jadę, znowu tego widzicie, na trasy zapomniałam. Drugą ręką sobie ja kieruję. Ale mnie ręka boli. No i zaraz wjedziemy w fajne laski. Ogólnie jesteśmy na samych polach, zobaczcie. Tu zobaczcie, jak ślicznie jest. No i to tak. O, tu zobaczcie, jak pięknie. Pięknie, naprawdę. Fajne jakieś słoneczko, to aż się chce jeździć, tylko nie za mocne znowu, nie? O. Tu zobaczcie ogólnie jakieś ślicznie. Czekajcie, nikt nie jedzie, nie. Piękne lasy, piękna natura. Także widzicie, zobaczcie. Tylko konwalie są, wow. I to tak. A ogólnie niedługo wam zmiksuję piosenkę, tam fajna o hejterach coś tam wleciało, bo hejtowali są niektórzy, więc stwierdziłam, że z tych hejtów szkoda było, żeby się zmarnowały, co nie? Ułożę, przekształcę trochę słowa, bo tam przeklinanie wszystko było. Bez kultury ludzie. I złe wychowanie, ale to świadczy tylko o nich, kochani, bo kto kogo hejtuje, ostro hejtuje i to tam nie rusza. Tylko o was to świadczy, że macie brak kultury osobistej, o sobie macie takie zdanie, jesteście źle wychowani. Także wiecie, ja tu się za nic nie obrażam. Sami sobie szpilki wbijacie i dajecie strzał w kolano. Wracam do was za chwilę, zobaczcie, jak ślicznie. Wracam znowu do was, zobaczcie, jak ślicznie. Hello! Hello! Widzicie? Pięknie, zobaczcie tu. Teraz zbliżamy się do głównego asfaltu. Ale tak jechać tyle kilometrów na zakupy ogólnie, to człowieku naprawdę się możesz dobrze zmęczyć. Uff.
I to tak, ogólnie zobaczę, po ile są klocki Lego, z tego względu, że będziemy robić zamki z nich, takie fajne do teledysku. Jak i również zobaczymy ogólnie. Jest basen i nie tylko. Ale to zobaczycie, tak jak mówię, niebawem w teledysku, tak? Którymś bodajże lub na vlogu którymś, tak? W filmiku. Zobaczcie. Jezu, czym ja jadę? Ukraino. Najfajniejszy rower, mój się popsuł. Jeszcze miałam go od komunii, ale powiem wam szczerze, że takie młócki ten rower w jeździe tyle kilometrów przewalił, że szacun dla niego, że tyle wytrzymał. Ogólnie teraz jest w naprawie, ale nie mam czasu go poprawiać, dlatego jeżdżę fajnym składakiem. Samochód, poczekajcie. No i to tak, zobaczcie, jakie piękna jest nasza natura. Naprawdę polecam, jeżeli jest cieplutko, tylko oczywiście czapki z daszkiem wnoście. To będzie za mocno skwar, żebyście udaru nie dostali. Że teraz to przeżyję z tym, bo udaru teraz nie dostaniecie, mówię, jak jest tak bardziej, wiecie. A teraz w lato, jak jest to fajne, w zimę też są piękne, ale w lato to będzie dużo, dużo. Każdą porę, w zimę, wiosnę, lato, jesień będzie dużo teraz tych wrzucania, także nie zanudzicie się ogólnie. Uff. Włosy mi sterczą, a ja nie mogę. Dobra, za chwilę do was wracam, poprawię tylko sobie włosy. Patrzcie, jadę sobie teraz takim bocznym paskiem. I zaraz będę dalej jechać. No i dobra. Minęliśmy CPN, stoją dwa moje ulubione fajne tiry. Ale lecimy dalej. Kolorki ładne. Teraz tak lecimy, zobaczcie sobie dalej. Fajna pogoda, tak na rowery to polecam. Bez picia, bez wody na przykład się nie wybierajcie, bo będziecie miał chciało pić. Także o, zobaczcie. Piękna ogólnie przygoda. Tutaj znowu trzy koło straży będziemy przejeżdżać fajnej. Kiedyś ogólnie jak byłam mała, też marzyłam o pracy w straży pożarnej, z tego względu, że kocham po prostu pomagać innym i zawsze marzyłam o po prostu no, pomaganiu, tak? No ale nie wiem, czy mi się uda dostać może. Czekajcie, tutaj trzeba uważać.
Trochę was tak. Ale nie ma co w siebie wątpić, zawsze ślicznie. Marzenia się spełniają, pamiętajcie. Tak, także nie tylko takie miałam marzenia, no ale to kiedy indziej na opowiadanko. Piękna pogoda na rower. Te krajobrazy to śliczne mamy u nas. Nie tylko u nas. Dobra, wracam do Was za chwilę. No siemka znowu, właśnie jestem w mieście, wracam. Nie dostałam niestety tego, co miałam przy kupienie, nie wiem, czy to dostanę, ale polatam po sklepach, jeszcze poszukam. No i co, i wracamy. Ogólnie pogoda dopisuje, będziemy skręcać, także i mam do wyboru asfaltówę, głośno gówno, żeby tyle kilometrów przejechać, albo po prostu przez las, ale zastanawiam się. Ale to wybierzemy potem, buziaki. Do zobaczenia za chwilę. No już wracamy, ja to się mam. Dzisiaj na moich oczach, uwierzcie mi, niezły przypał by był. Samochód by walnął w samochód. Matko boska. A strach się ogólnie wyruszać. Dobrze, że takim zwykłym pasem jadę. Makabra po prostu. Jeden się śpieszy, drugi się śpieszy i potem jest boom. Szczerze? Pierwszy raz widzę, jakby był wypadek, bo to powiedzieć dzięki Bogu nie było. Więc jestem przerażona, jak się jeździ na naszych trasach i nie tylko. Wracamy, zmęczona jestem, ale musimy dojechać. Filmiki wam pomontować. Ogólnie jestem trochę zawiedziona, bo nie było baterii do mojej kamery. Teraz nie wiem, albo tą kamerę będę musiała sprzedać, kupić nowo. Ale szkoda trochę, więc będę musiała jakąś baterię skołować do niej. Z większym po prostu mega, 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 żeby po prostu wiadomo nie brać powerbolka. Ale niestety nagrać teledysk będziemy musieli już powerbolka, na to wychodzi, bo niestety, no ale inaczej nie nagramy, chyba że z telefonu zwalniemy jeden. Także jeszcze czekamy pewnie do Myszyńca, bo do Ostrołęki trasa rowerem. I szukanie baterii do takiego ceska. Tak to jest, jak się bierze fajny model. Ogólnie kamera jest spoko, tylko jest przerąbane ogólnie z tego względu, że nie można dostać baterii. Albo na Allegro patrzę, nie wiem. Ale jest mi potrzebna, będę musiała ją kołować jak najszybciej. Dobra, kochani. Ja lecę dalej. Tak się zastanawiam, czy lecieć przez lasy i tam wykręcać, czy po prostu główno, czy po prostu, ale główno to strach, tak jak to widziałam, to masakra. Więc raczej polecę albo lasami, albo po prostu to trasę, co lecieliśmy, czyli skrócenie. Wydłużę sobie, ale bezpiecznie może dojadę niż po prostu Nie daj Boże, by się coś miało stać, tak? Ale nigdy w życiu, po prostu tragedia. A tak jadą samochody, jeden za drugim, normalnie jeden za drugim. Ogólnie rowerzystów jest mało, ale bardziej pieszo, spacery, coś takiego, ale pełno jest samochodów strasznie. Ostatnio jak jechałam, to dwa traktory mijałam. I to tak jest. Dobra, kochani, ja dojeżdżam do CPN-u i decyduję, albo jedziemy lasami, albo po prostu będziemy jechać oczywiście główną. O! Jeszcze tir. Jeszcze pan z tira. Tir zrobił bum. Dobra. Za chwilę do was wracam. Sami znajomi, znajomych znajomych mijasz, zobaczcie, wracamy. Jednak nie jedziemy główną, za ostry ruch. Jeśli chodzi o lasy, to nie mamy czasu, bo jak chcemy dzisiaj coś nagrać, to i tak dużo na plecy biorę, bo tak, ogólnie nagrywanie tego, ale lubię to robić, kocham, więc sama przyjemność. Widać, zmęczona jestem. Jeden zaraz przystanek koło zakrętu tu zrobię, jak będziemy jechać. Bo to masakra. Ogólnie jestem zawiedziona, bo nie mam tego baterii dobrej, musiała powerballka naładować, żeby kamera działała. No chyba, że po prostu kamerę zostawimy i nagramy to ładnie drugą kamerą. Taką specjalną, ale szkoda jej trochę brać, bo teledysk się niezły robi. Ogólnie będzie się działo. Będzie skromny, fajny, jak to u Zakręconej. No ale wiecie. Ogólnie bajera. Dobra, kochani, ja kończę nagrywać, odpoczynek. No jak widzicie, już kończymy jazdę. Jeszcze kawał drogi, ale dajemy radę. Ogólnie super, polecam, naprawdę polecam. Jest naprawdę fajnie. Myślałam, że tym mniej po prostu samochodów jeździ, a tu niespodzianka. A to z wykroku wracają do nami. Ogólnie mega, mega, mega zmęczona jestem, ale to jest dopiero początek. Jeszcze jedziemy po koleżankę. I z trasy z koleżanką lecimy ogarniać jej teledysk robić, także szacun naprawdę. Dobra, kończymy, kochani, oto takim pięknym pasterstwem vloga, bo lecimy dalej. Do zobaczenia, kochani, w następnych odcinkach.